Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej niezależnego kandydata na prezydenta Rudy Śląskiej, Krzysztofa Mejera. O czym dziś powiemy? Przede wszystkim o zbiórce podpisów na listach poparcia naszego kandydata, a także o powołaniu, myślę, że to bardzo ciekawe teraz, co będzie powiedziane, Obywatelskiego Sztabu Wyborczego Krzysztofa Mejera. Oddaję głos kandydatowi na prezydenta Rudy Śląskiej, Krzysztofowi Mejerowi.
Dzień dobry, szanowni państwo. Jak wiecie, kilkanaście dni temu zarejestrowaliśmy komitet wyborczy. Dziś oficjalnie przystępujemy do kampanii wyborczej. Rozpoczęliśmy nasze działania od zbierania podpisów na pobliskim targowisku Wirku. Od samego początku, kiedy ogłosiłem chęć, zamiar startowania w wyborach, tych wyborach uzupełniających, przyspieszonych, wymuszonych śmiercią pani prezydent Grażyny Dziedzic, spotykam się z dużą falą pozytywnych opinii. Bardzo wielu mieszkańców kontaktuje się z nami, prosząc o informacje dotyczące kampanii, wspierające naszą kampanię, moją kandydaturę. W związku z tym postanowiliśmy utworzyć obywatelski sztab wyborczy, do którego zapraszam wszystkich mieszkańców Rudy Śląskiej, wszystkich tych, którzy chcą, by polityka, którą realizowała świętej pamięci prezydent Grażyna Dziedzic, była wciąż w Rudzie Śląskiej realizowana. Bo kierunek działań, jaki wtedy obraliśmy, był kierunkiem dobrym dla Rudy Śląskiej. Chcielibyśmy ten kierunek kontynuować, zwłaszcza że ta kadencja wciąż jest kadencją prezydent Grażyny Dziedzic. Musimy pamiętać o tym, że pani prezydent miała ambitny plan realizacji wielu inwestycji w Rudzie Śląskiej i my chcielibyśmy ten plan dalej móc realizować. Nie będę go realizować sam, będę go realizować w przypadku wygranych wyborów z moimi najbliższymi współpracownikami. Chciałbym Państwu dzisiaj przedstawić szefa sztabu wyborczego Rafała Wypiora, który Państwa przywitał. To jest obecny radny Rady Miasta, który postanowił przyłączyć się do naszego projektu zmian w Rudzie Śląskiej, kontynuacji pewnych rzeczy, o których mówiłem wcześniej. No i obok Aleksandra Poloczek, która również jest członkiem sztabu, członkiem komitetu wyborczego, która będzie mnie wspierać nie tylko w kampanii wyborczej, ale w przypadku wygranych wyborów będzie moją najbliższą współpracowniczką, która będzie działać na polu opieki społecznej, oświaty, sportu. Bardzo się cieszę z tego poparcia Oli. Wszyscy Państwo znacie Aleksandrę Poloczek. Jest to osoba bardzo zaangażowana, udzielająca pomocy wielu ludziom, osoba wyczulona na punkcie krzywdy, jaka dzieje się ludziom. Jestem dumny z tego, że właśnie Aleksandra Poloczek postanowiła przyłączyć się do tego sztabu. Dzisiaj uruchamiamy również siedzibę sztabu, która będzie mieścić się w Kochłowicach przy ulicy Wyzwolenia 8. Tam zapraszam wszystkich mieszkańców, którzy będą chcieli złożyć podpisy pod moją kandydaturą. Jednocześnie zapraszam tych, którzy będą chcieli przystąpić do obywatelskiego sztabu wyborczego. To jest coś zupełnie nowego. W Rudzie Śląskiej jeszcze takiego sztabu nikt nie utworzył. Chcemy generalnie tworzyć program dla Rudy Śląskiej w oparciu o głosy mieszkańców. Będziemy obecni w każdej dzielnicy Rudy Śląskiej. Ten taki tour po Rudzie Śląskiej rozpoczniemy za kilka dni i będziemy rozmawiać z mieszkańcami o naszym pomyśle na Rudę Śląską i będziemy słuchać, jaki pomysł na Rudę Śląską mają mieszkańcy. Ponieważ uważamy, że nie mamy patentu na mądrość, nie widzimy wszystkiego z perspektywy magistratu. Chcielibyśmy wsłuchać się w opinię mieszkańców, chcielibyśmy dowiedzieć się, co chcieliby zmienić w swojej dzielnicy, co ich denerwuje, co ich martwi, co ich niepokoi. Na takie rozmowy jesteśmy otwarci, będziemy tworzyć program obywatelski, swoisty kontrakt dla Rudy Śląskiej, który będziemy chcieli podpisać z początkiem września, tuż przed pierwszą turą wyborów. Oczywiście wszystkich mieszkańców Rudy Śląskiej zachęcam do tego, by 11 września wzięli udział w wyborach, bo to jest ważna rzecz. Będziemy decydować o przyszłości naszego miasta na najbliższe kilka miesięcy, no bo jak wiemy, ta kadencja kończy się mniej więcej za rok, no i potem będą następne wybory. Bardzo cieszymy się z tych wszystkich głosów poparcia, z podpisów, jakie są składane pod moją kandydaturą. My traktujemy je nie tylko jako poparcie mojej kandydatury, ale jako dowód, świadectwo tego, że mieszkańcom droga, którą wybrała Grażyna Dziedzic, odpowiadała i traktujemy to jako poparcie dla działań, które prowadziła pani prezydent Grażyna Dziedzic. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni państwo, tak jak powiedział mój przedmówca, kandydat na prezydenta, serce naszego sztabu mieści się w Kochłowicach przy Wyzwolenia 8. Ja również jako szef sztabu zachęcam państwa do tego, aby włączyć się do współpracy w działania. Jeżeli chodzi o media, tutaj uruchomiliśmy dla państwa adres mailowy biuroprasowe@krzysztofmejer.pl, gdzie mogą państwo kierować różnego rodzaju pytania. My też będziemy z tego maila wysłać do państwa różnego rodzaju informacje. W sumie na dziś to tyle, co dla państwa przygotowaliśmy. Bardzo dziękuję.
Ale jeżeli są pytania, to oczywiście jesteśmy skłonni na nie odpowiedzieć. Także bardzo proszę.
Tak, ja mam pytanie. To będzie bardzo intensywna kampania, no bo w krótkim czasie przeprowadzona. Czy poza tymi spotkaniami możemy zdradzić jakieś szczegóły? Jaki jest plan na tę kampanię?
Plan jest bardzo ambitny i bardzo intensywny, ale wybaczcie Państwo, dzisiaj tego planu jeszcze do końca nie ujawnimy. My za kilka dni zorganizujemy konferencję prasową, na której przedstawimy Państwu hasło wyborcze mojego komitetu i przedstawimy szczegóły kampanii, jaką będziemy prowadzić. Będziemy szeroko o tym informować mieszkańców. Mam nadzieję, że Państwo nam w tym pomożecie. Także wszystkich serdecznie zachęcam do udziału w tych naszych przedsięwzięciach, których będzie sporo. Zaczynamy tak naprawdę w przyszłym tygodniu.
Czy można się spodziewać jakiejś debaty pomiędzy kandydatami?
Ja oczywiście jestem otwarty na każdą debatę, jestem skłonny rozmawiać z każdym, kto ma jakiś pomysł, program na Rudę Śląską, program dla mieszkańców. Oczywiście my tych debat nie będziemy organizować, bo to byłoby nie fair. Liczę na to, że media, które śledzą kampanię wyborczą, będą ją relacjonować, będą takie debaty organizować i my na pewno w takiej debacie weźmiemy udział.
A mam pytanie, proszę pana, bo ja śledzę telewizję, różne programy. Mam pytanie, czym się różnimy węgiel od gazu i peletu, opałem? Inni dostają dotację do węgla 3000, a tu co województwo śląskie dało, żeby do danego roku wymienić piece na inne środki cieczy cieplnej, wymieniliśmy i ci dotacje dostają do węgla 3 czy 3,5 tysiąca, a pelet, gaz czy olej opałowy nie dostałem. Pytam się, czy my jesteśmy z innej mąki, z innego pieca, z innego nieba, od innego Boga?
Jak pan wie, samorząd nie przyznaje tych dotacji.
No.
Warunki przyznawania dotacji ustalił rząd i to rząd określił, że ta dotacja przysługuje tylko osobom, które będą kupować węgiel. Ubolewam nad tym, bo uważam, że w pierwszej kolejności taką dotację powinni otrzymać ci, którzy korzystają z tych ekologicznych źródeł ciepła, bo to jest korzystne dla naszego środowiska, dla jakości powietrza nie tylko w Rudzie Śląskiej, ale w całym metropolii.
W całym państwie, w całym kraju.
Przykro mi, no niestety my jako samorząd nie mamy na to wpływu, my tylko będziemy realizować te zadania, które wymyślił rząd i które scedował na samorządy.
I jeszcze mam jedno pytanie. Co zrobicie z ludźmi, którzy otrzymują dotacje 500+ czy inne rzeczy, a naprawdę rodziny, które potrzebują, co pracują i braknie im tam od wypłaty do wypłaty, ledwie ciągną i nie mogą dostać, a ci, co mają te zapomogi, nie zapomogi, mają pracę, porobią troszkę, żeby pokazać, że i dali. I mówią tak, a po co mam pracować, dam 500 plus Urząd Miasta, ale pan nie zadaje sobie pytania, nie zadajecie sobie, że my, którzy pracujemy na tych ludzi, z naszych podatków idzie na tych, co im się robić nie chce. Tak naprawdę. Weźcie to, kiedy to zrobicie porządek z tym.
Szanowny panie, jestem kandydatem na prezydenta Rudy Śląskiej, a nie kandydatem na prezydenta państwa.
Ale to obojętnie. Prezydent też ma...
Nie mam wpływu niestety na politykę rządu. Ja się z panem zgadzam. Uważam, że dodatek 500+ w pierwszej kolejności powinien być wypłacany tym rodzinom, w których ktoś pracuje, a nie tym, które nie pracują. Mieliśmy podobne stanowisko z panią prezydent Grażyną Dziedzic w tym zakresie.
No ja myślę, żeby państwo powinni to zmienić, bo naprawdę to jest przykre dla tych ludzi, którzy pracują, nie mogą dostać nawet dotacji do szkoły żadnej.
Ja rozumiem, ale niestety prezydent miasta nie odpowiada za politykę rządu.
Dobrze, dziękuję, to tyle to chciałem.
Dziękuję. Tak, oczywiście. Dziękuję Państwu bardzo.